Atomowy test wytrzymałości. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym piątym roku jeden z egzemplarzy K Z K T siedem cztery dwa osiem został poddany tajnym testom odporności na impuls elektromagnetyczny E M P po symulowanym wybuchu jądrowym. Pojazd przetrwał, ale elektronika wymagała przeprojektowania. Po tym eksperymencie dodano dodatkowe ekranowanie. Ryszu rekordowy holownik przeciągnął uszkodzony czołg. Podczas ćwiczeń w dziewięćdziesiątym pierwszym roku K Z K T siedem cztery dwa osiem przewiózł uszkodzony czołg T siedem dwa na odległość trzysta kilometrów. Mimo że sam miał awarię jednej osi. Mechanicy wspominają, że silnik dymił jak lokomotywa, ale nie poddał się. Trzech. Dymiący diabeł. Koszmar mechaników. Silnik W pięćdziesiąt osiem siedem miał moc, ale był tak notorycznie awaryjny. Przy pełnym obciążeniu zużywał nawet sto litrów paliwa na sto kilometrów i zostawiał za sobą chmurę czarnego dymu. Załogi nazywały go czarnym demonem. Spark maskowanie, niewidzialny kolos. Aby uniknąć wykrycia przez satelity NATO, K Z K T siedem cztery dwa osiem malowano w tabasam specjalne kamuflaże sawanna, a podczas postoju nakrywano siatkami. W nocy poruszał się bez świateł, korzystając tylko z noktowizji kierowcy.